Cześć, zapraszam Was na szybki tutorial malowania wzorków. Biorę tutaj, to jest Eclair UV Hybryda 02 w odcieniu czarnym i top coat właśnie <laughs> spadł Leonail Top Coat Hard. Lubię ten top coat, jakoś mi tam się sprawdza. No i pędzelek, akurat to jest chyba z Indigo. I teraz biorę na pędzelek właśnie ten czarny lakier. Jak się Wam nudzi to, co właśnie teraz mam na paznokciach, w sensie kolory się nudzą i chcecie jakieś wzorki, to właśnie to jak ja zaczynam coś robić na swoich paznokciach, żeby było coś ciekawiej. No i maluję właśnie pierwszy wzorek. Nie jest on jakoś trudny i tylko dlatego maluję w ten sposób, bo inaczej bym to zrobiła. Ze względu na to, że na początku pomalowałam dwa kolory, a potem po prostu mi się znudziły i chciałam po prostu więcej czarnego, dlatego też maluję taki wzorek. Od góry mamy delikatny trójkącik. Teraz wsadzam do lampy na minutę, do lampy LEDowej. Delikatny trójkącik i teraz daję drugą warstwę też cienkiej warstwy. Drugą warstwę cienkiej warstwy, tak. Dokładnie tak, Agnieszka. <laughs> I dokładam troszeczkę pędzelkiem jeszcze, żeby były linie troszeczkę ostrzejsze. Bardzo prosty wzór. Każdy go będzie potrafił wykonać. Teraz sprawdzam, czy wszystko jest równo na pewno. W obydwie strony muszę zobaczyć. Trochę poprawiam. Znowu sprawdzam. Już było na minutę, bo ucięłam ten fragment. I teraz rysuję troszeczkę trudniejszy wzór. Dwie kreski maluję i teraz będę wypełniać te boczne miejsce czarnym lakierem. Jeżeli szukacie czarnego lakieru hybrydowego, który się nie będzie marszył, tak jak na przykład Semilac, są momenty, kiedy on jest dobry, a są momenty, kiedy po prostu jest felerny i akurat ja trafiłam teraz na felerny, jestem wściekła, to spokojnie możecie wziąć właśnie Eclair. Eclair nigdy nie miało takiego momentu u mnie, akurat na paznokciach, żeby się coś marszczyło. Teraz wykonuję wzór, już oczywiście były dwie warstwy. I teraz będę wykonywać wzór. Bardzo prosty wzór, na środku jest krzyżyk, potem są takie jakby dzióbki, strzałeczki i kreski, żeby to wszystko miało jakąś spójność i ładnie ze sobą wyglądało. Taki wzór właśnie stworzyłam. I cały czas tam dokładam, dorysowuję, tak żeby wszystko bardzo dobrze wyglądało. I oczywiście utwardzam pod lampą na minutę. Nałożyłam już top coat i to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Dajcie znać, czy w ogóle z takiego ujęcia Wam się podoba, bo no nie mogę znaleźć innego. To jest najlepsze ujęcie u mnie, niestety. I do zobaczenia następnym razem. Pa!